Tu, kochani, baraninka. To jest, o, taka noga. Nawet nie wiem, na baraninie się nie znam, ale jakieś szynki z baraniny, to wszystko będzie trzeba porobić. Także zobaczymy, jak to wszystko będzie. Dajmy tu gdzieś, wbijemy. Co tam wyjdzie nam? osiemnaście. O, także tyle. Czekam teraz na Piotrusia. Spokojnie, będziemy się, Piotruś, dzielić. Tu będziesz na żywo miał. To jest cały baran. Dwie nogi. To są chyba tylnie. Szynki. Tu gdzieś jeszcze jajka były. Nie wiem, gdzieś wrzuciłem. O. Tu jeszcze, panie Piotrek Wańkowicz, dam ci jeszcze nerki. To sobie weźmiesz. A wbijemy taką, czekaj, bo to jest zawiązany worek. A wbiję w nerkę. Słuchajcie, wytrę go. Zobaczymy, jak nerki przewidują. A. Mm. O, także Piotruś, nereczki też są zarąbiste. Także, kochani, dzisiaj miałem, już tak nagram, dzisiaj tak miałem dobry dzień. Dzięki Piotrkowi Wańkowiczowi zapoznałem farmera. Też tu jest w tym kraju nielegalne, żeby tako ubić i sprzedawać. Rolnicy też ma, mają przerąbane, ale jak widzą, że ktoś jest zaufany, to, to ci sprzedadzą. Także wczoraj był telefon. Będziesz dzisiaj o, dziesiątej? Będę. Także cały baran. Tu mamy z Piotrkiem na pół. Tam mamy pół świni. Po pół świni, sorry za szmatkę. O. I tak można święta spędzać. Także życzę wam, kochani, zdrowych, zdrowych, wesołych świąt. Pierwszy filmek będzie z baranem, a drugi będzie e, ze świnką. Także zdrowych i spokojnych świąt.